Siema. Witamy wszystkich. Oczywiście Góry Sowie. I oczywiście taki znajomy obiekt, czyli kompleks Moszna. Tysiące ludzi tu było. Kto jest w temacie, to był. Kto nie jest, może przyjść. Moja historia jest taka. Z Anią żeśmy kiedyś spotkali pana takiego niedaleko tutaj tego miejsca 4 lata temu. Mówi, znalazł wąskotorówkę, tory z wąskotorówki, które wchodzą w skały. Niegłęboko są, mówi. Jakieś 40 centymetrów do pół metra, mówi. On nam nie pokaże, powiedział, ale jak macie dobry wykrywacz, to se znajdziecie. No ale my nie mamy wykrywacza, więc nie znajdziemy. Także ewidentnie, mówi, idą. Torowisko idzie. Zakopali to, bo z kolegą był. Zamaskowali, niech leży, mówi. Jak ktoś se znajdzie, to super. No ale my za nią nie mamy wykrywacza. Nie będziemy szukać. Także taka historyjka, tylko krótko. Taka krótko historyjeczka, którą nam pan opowiedział. Jeszcze taki. Patrzcie, jak to drzewo narośnięte na tym. Okalało kamień.
Tam jest więcej jeszcze takich różnych rzeczy dalej, ale przy okazji tylko wam chciałem pokazać i opowiedzieć tą opowieść tego pana. To na razie tyle z tego miejsca, a my za nią lecimy dalej tam. Na razie. Trzymajcie się, siema.